pięć. Go. Prawy pięć, dziesięć i lewy prawy trzy na parking. dwadzieścia. Lewy dwa. Podwójny. Lewy dwa. Do prawy dwa. dwadzieścia. I prawy dwa. dwadzieścia. Prawy trzy. siedemdziesiąt. I lewy jeden mostek. Lewy jeden mostek. pięćdziesiąt. Prawy sześć i dwadzieścia na rondo od prawej i wyjazd w górę. I tam wyjazd. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i pięćdziesiąt. Lewy sześć, zacisk do pięć minus i czterdzieści, prawy pięć, do pięćdziesiąt i lewy cztery. To jest motor? Motor. Siwy? Nie.